Cześć kochani, witajcie w świecie Toca Life World. Jak widzicie, ja już jestem w świąteczno-zimowym klimacie. Przygotowałam tutaj cały zestaw fantastycznych postaci. Choinka, mrośny ludek, święty Mikołaj, ciasteczko, elf oraz prezencik. No i znajdujemy się w jednym ze wspaniałych miejsc, która za chwilę zostanie przemieniona w zimowe, świąteczne królestwo. Zaczynamy od razu zabawę. To miejsce musi pomieścić mnóstwo, mnóstwo osób. Ma być przytulne i milutkie. Zaczynamy sobie od miejsca, gdzie będzie można usiąść i odpocząć. Potrzebne są tutaj czerwone kolory. Mamy czerwone prezenciki, czerwoną kanapę. Teraz tylko choinki, ale wybiorę tylko te w kolorze zielonym, tak aby tutaj pięknie nam pasowały. Zobaczcie, to robi już całą robotę. To robi już taki klimacik, że sprawia, że ma się ochotę siedzieć w tym miejscu i spędzać tutaj mnóstwo, mnóstwo czasu. Dajmy jeszcze jakiś mebelek, może jakąś taką dłuższą białą komodę, która stanie tam z tyłu, abyśmy na niej mogli ustawić jakieś fajne świąteczne gadżety. A co my tutaj mamy świątecznego? Taką fajną lampeczkę, mamy dziadka do orzechów, mamy skarpety, zobaczcie i to jak dużo ich jest. Te skarpety w ogóle możemy powiesić jeszcze na choinkach. Wszędzie, zobaczcie, tych skarpetek jest fajnie dużo w różnych jakby wzorach, więc się nie będą nam tutaj jakoś powtarzać. Jeszcze z tej strony. Do tego możemy dać kilka pałeczek cukrowych. Czy Wy też wieszacie na choinki słodycze? Dajcie koniecznie znać mi na dole w komentarzu. Ten pokoik wygląda przepięknie. Brakuje mi jeszcze tego takiego dużego lizaka świątecznego. O, tego z tą zieloną kokardą z tej strony. Może jeszcze z tyłu go ustawimy, a niech będzie na bogato. Niech tutaj będzie mnóstwo, mnóstwo ozdób. Na małym stoliczku ustawmy coś przepysznego, aby można było sobie przekąsić. Coś do picia. Tutaj mamy coś jeszcze jedno do picia, chyba czekolada i ciasto. Na ziemi dajmy jeszcze jakiś dywanik. Co nam tu będzie pasować? Oczywiście to szalone, zakręcone niczym cukierki. To te dywaniki damy trzy tutaj takie rozrzucone. Brakuje czegoś jeszcze przy suficie. Wydaje mi się, że jest tutaj girlanda świąteczna oczywiście. No i miałam rację. Dajmy sobie takie trójkąciki. No i praktycznie pierwszy pokoik jest już skończony. Mega zimowy, mega taki, bym powiedziała, świąteczny.
No ale w końcu o to chodziło. Tadam, tadam, pięknie wygląda. Zapalamy sobie tutaj te lizaczki, zapalamy prezenciki, choinki również i wygląda bosko. Szybko zrobione, to przechodzimy do pokoju obok. Tutaj może zrobimy, a wiecie co, zaszalejmy. Spróbujmy zrobić sypialnię. Sypialnię oczywiście w stylu świątecznym. Jeśli chodzi o łóżko, no to musi chyba być to łóżko tutaj. Do tego dostawmy sobie, a nie, wiecie co? Zrobimy tak. Zrobimy trzy takie łóżka. Fajnie to wygląda. Nie może zabraknąć oczywiście choinek. One są tutaj numerem 1, będą w każdym pomieszczeniu. Choineczka z tej strony i choineczka tutaj. Pięknie wygląda. Na ścianie dajmy jakieś świąteczne obrazki. Z tego, co mi się wydaje, to chyba tutaj są takie obrazki. Mamy takiego ptaszka i taki domeczek. Ok. Co możemy jeszcze powiesić na ścianie? Na pewno taki wieniec świąteczny. On tutaj jest, więc będzie na samym środku. Dajmy jeszcze kilka pomponików. O właśnie, pomponiki w kolorze zielonym będą wszędzie wisiały. To robi naprawdę świetną ozdobę. A w tej sypialni naprawdę będzie fajnie się wyspać, bo jest mega klimatyczna. Tylko jeszcze jakieś stoliczki, dywaniki. Dywaniki będą takie malutkie, jakby białe chmureczki. Gdzieś tu widziałam takie fajne skrzynie. O właśnie, te skrzynie bym chciała postawić tutaj zaraz przed łóżkami. Tak wiecie, aby można było coś tutaj na przykład schować do nich. Potrzebujemy jeszcze oświetlenie. Prawie bym zapomniała. Co nam tutaj będzie pasować? Na pewno jakieś lampioniki tutaj na stolikach albo przy łóżkach też z tej strony. I mniejsze, i większe. Skarpety, które powiesimy sobie na choince. Oczywiście tylko te w kolorze takim czerwono-zielonym, no bo w takim klimacie robimy właśnie ten pokoik, tę sypialnię. Więc chyba jest ok, nieco wyżej i jeszcze z tej strony, no wygląda przebosko. No zobaczcie, chyba każdy by chciał w takiej sypialni się znaleźć, tylko ta ściana mi coś nie pasuje. Chciałabym coś innego zielonego. To wygląda fajnie, jak taka prawdziwa choinka. Dobra, zatwierdzam. Zobaczcie, pierwszy pokój jest, drugi również, a my przechodzimy obok. Tutaj mamy naszych przyjaciół. I tak sobie pomyślałam, że może tutaj zrobimy taki zimowy ogród. Spróbujmy, postarajmy się, więc bierzemy sobie zimowe choinki, które ustawimy tutaj z tyłu, jedna obok drugiej, w ten sposób.
Dorzućmy jeszcze tutaj taką. Nie może zabraknąć bałwanów. I to nie jednego, ale dwa bałwany sobie damy. Jeden mi tam z tyłu się znalazł, ale niech będzie. Coś, aby usiąść. Jakaś ławka, coś takiego przytulnego. Czy my coś tutaj mamy? Jeśli chodzi o ławeczkę, to mamy taką zwykłą ławeczkę, no ale niech będzie. Może jedna i druga taka ławeczka, nic innego tutaj takiego niebieskiego i zimowego nie mamy. Na samym wejściu oczywiście jeszcze raz postawimy sobie choineczkę. O, tutaj z tej strony. Tutaj mi się pojawił wieniec, tego tak postawimy. Jedna choinka i druga na wejściu. Mamy jeszcze takie mniejsze choineczki, taką na przykład różową, ona też tutaj fajnie wygląda. No, ten ogródek zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Brakuje jeszcze niebieskich pomponów, których musi być bardzo, ale to bardzo dużo, żeby wyglądały jak spadające śnieżynki. Czy znajdziemy coś fajnego na podłogę? Mam takie kamienie, tylko czy one będą pasować? Tutaj i tutaj dajmy, do nich dołożymy coś takiego białego, żeby może imitowało, że spadło trochę śniegu, że takie białe tutaj leży, to będzie śnieżek. O, jeszcze z tej strony. Podoba mi się to. Jest mega klimat, zatwierdzam. Tadam! I pojawiły się moje postacie. One od razu wskakują tutaj nam na ławeczki. Pan Choinka, pan Mroźny. No zobaczcie. No takie miejsce to jest naprawdę spełnienie marzeń, ale to nie wszystko. Mamy jeszcze dwa pokoje. Ach, czeka nas jeszcze mnóstwo pracy. Tutaj bym z kolei chciała zrobić kuchnię. Więc zobaczcie, jak ja sobie teraz z tym poradzę. Na początek jakaś lodóweczka. Kuchnia bym chciała, żeby była taka brązowa, przytulna, taka troszeczkę piernikowa. Więc dajemy sobie ten kredens. Tutaj dajemy to. Jeśli chodzi o stół, no to zależy mi, aby był jakiś taki mega duży. Nie wiem, czy ten jest ok, czy znajdę coś jeszcze większego. Może ten taki duży biały będzie lepszy? A spróbujmy ten biały, do tego oczywiście krzesełka, jakieś fajne, wygodne. Dajmy chyba takie zwykłe brązowe. 1, 2, 3, 4 i jeszcze muszę wcisnąć tam piąte krzesło, o, żeby każdy mógł się zmieścić przy naszym stoliku. Potrzebuję półek, potrzebuję szafek, więc to wszystko musi się tutaj znaleźć. Myślę, że takie dwie półeczki, a niech będzie. Wygląda ok. Coś na ziemi, jakiś dywanik. Chyba pójdziemy po prostu w klasykę. Takie białe. No i ja wiem, jeszcze to nie wygląda świątecznie, no ale właśnie teraz wjeżdżają te wszystkie świąteczne dodatki. Po pierwsze musimy dać jakieś ozdoby. Tutaj dziadka do orzechów, dajmy jeszcze taką skarpetę.
Dajmy tę taką laskę cukrową i nic dużego, coś się tu zmieści, za bardzo nie ma miejsca na to, nie będzie choinki, ale za to będzie taka czerwona girlanda. Jedna, druga i chyba trzecia tylko się zmieści, o, w ten sposób. Więc tą laseczkę sobie przełożymy tutaj nieco niżej. Wieniec na samym środku z jednej i z drugiej strony. No i teraz czas na przybory kuchenne. One są tutaj fajne w klimacie świątecznym, ponieważ jest cała czerwona zastawa. Nawet są garnuszki, tutaj mamy paterę, talerz, jest również miseczka. Tutaj damy jeszcze ten czajniczek, damy kilka talerzyków albo miseczki, zależy kto co będzie chciał zjeść. Przyprawy, miseczka kolejna, tutaj kolejne jakieś przyprawy. No zobaczcie, jak pięknie nadaje nam to klimaciku. Dajmy jeszcze kilka talerzy tutaj ustawionych jeden na drugim. W końcu tutaj mieszka bardzo, ale to bardzo dużo osób. Już jest klimat, prawda? Już pięknie to wygląda. Jeszcze może coś do jedzenia. Chyba tradycyjnie pójdziemy znowu w te ciacho. Tutaj jeszcze jedno ciacho. Przydałoby się coś, do czego bym mogła włożyć te lizaki. O nie! Lizaki się same jakby zjadły. Nie, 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 nie. Tak to nie może być. Musimy dać sobie jakąś szklaneczkę. Albo najlepiej jakby był jakiś kubeczek, albo ta miseczka. No dobra, niech będzie. Ona też fajnie wygląda. Dajmy jeszcze kilka ozdób świątecznych. Choinka. Chyba niestety nam się nie zmieści, ale możemy jeszcze dorzucić jakieś skarpety. O, na przykład tutaj do miski. No dobra, niech już będzie. Bo tutaj się pcha ta skarpeta, ale jeszcze z tej strony damy lizaka, bo tutaj chciał bałwan wskoczyć, ale teraz jest ok. Tadam, tadam, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Zapalamy nasze lizaki, bo to jest nasze oświetlenie. Dorzucam jeszcze jeden dywan. No i mamy to, zobaczcie, przepiękna świąteczna kuchnia zrobiona, a na samym końcu jeszcze jeden pokój. <gasps> Zimowy, no dobra, lecimy z tym, lecimy. Może zróbmy jeszcze jedną sypialnię zimową, bo tam się wszyscy chyba nie pomieszczą, a z tego co ja widziałam, jest przepiękne łóżko, o właśnie to. No zobaczcie, no to jest po prostu coś pięknego. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie, o, zimowe dodatki, damy taki stoliczek. Tutaj damy jeszcze jeden stoliczek, taki wiecie, dla klimaciku, przy nim będzie można sobie fajnie na przykład usiąść. Oświetlenie, a może damy takie pionowe jakby lampy, w których są bąbelki, które mogą imitować na przykład spadający śnieg. Tutaj damy jeszcze taką białą jakby girlandę, to jest taka jakby biała zasłona. Fajnie wygląda tak śnieżnie bardzo, bajecznie, więc nie może zabraknąć śnieżnej choinki. Tudum, tudum. Od razu powiem, że z tyłu tutaj zrobimy jeszcze łazienkę, ale to za chwileczkę, dosłownie na samym końcu. Muszę jeszcze tylko dać kilka pomponików, które będą wisiały wszędzie tutaj dookoła. Koniecznie jakiś dywanik, coś niebieskiego. Podoba mi się to niebiesko-różowe. Niech się tutaj nam pojawi. I skoro mamy już taki mały stoliczek, to dajmy tutaj jakieś pufy. Ja widziałam gdzieś pufy. Tutaj są takie szare, a niech będzie, tak dookoła je ustawimy tego naszego miejsca. I kolejne ozdoby. Gdzieś tutaj była taka mała choineczka na stoliczku. Dziadek do orzechów musi być, nawet dwa. I skarpetki. Tę mniejszą choinkę też ustawimy z tej strony. No i na sam koniec jeszcze łazienka, tak wciśnięta tam z tyłu. Musimy tutaj ją jakoś tam zrobić. Gdzie my mamy meble do łazienki? Tutaj. Więc musi być na pewno wanna. Musi być na pewno toaleta. I jeśli chodzi o kran, to musimy go wcisnąć gdzieś tam z tyłu, gdzie on będzie pasować. O, tam z tyłu. Dobra, niech będzie. Do tego koniecznie musimy dać jeszcze lustro i damy sobie takie dwa lustra jeszcze przy wannie. Możemy dać jeszcze obrazek i myślę, że tutaj będzie pasować obrazek, ten taki zimowa chatka. No dobra, łazienka też jest zrobiona. Dajmy w łazience jeszcze tylko ostatnią rzecz, czyli dywanik. Może te kamyczki są troszeczkę za duże, to damy te mniejsze. No i mamy to. Słuchajcie, każde pomieszczenie jest zrobione, wygląda bosko. Zimowy pokoik, zimowa sypialnia z zimową łazienką. Kuchnia świąteczna, z której wychodzą najlepsze wypieki. Jest również ogródek z naszymi przyjaciółmi. Jest potrójna sypialnia, no i salonik. Dobra, do salonu dajemy pierwszych bohaterów. Dajemy o tutaj ich. Proszę bardzo, ty sobie staniesz z tej strony. Święty Mikołaj idzie sobie usiąść. Do niego idzie usiąść sobie jego przyjaciel w takiej fajnej zimowej czapeczce. Tutaj damy elfika. Ciasteczko jednak pójdzie z drugiej strony.
ponieważ ciasteczko idealnie się nadaje do kuchni. Razem z panem choinką. No i jeszcze nasza zimowa postać tutaj z tej strony. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Zobaczcie, chwila, moment, dosłownie kilka minut, a stworzyłam przepiękne zimowo-świąteczne miejsce. Ja już się nie mogę doczekać tego świątecznego klimatu, tego świątecznego szaleństwa. Jestem przygotowana. Koniecznie zostawcie kciuka do góry i zasubskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Pa, pa!